Witam Was serdecznie. Wracam właśnie z warzywniaka. Dokonałem zakupów. Jeszcze mi można kupić kilo schabu i 10 jajek. Słuchajcie, napiszcie, czy widać i słychać i czuć. Kurde, znów mi się coś tutaj pokićkało. Nie wiem, czy w pionie, czy w poziomie zrobiłem w końcu, już nie wiem. Ten live. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie witam Was serdecznie na kanale. Pierwszy temat to kamraci u Andiego Choińskiego. Szacunek dla Andiego, że udostępnił kanał, swoją reputację i tak dalej. To jest odwaga, bo jakby nie wiadomo, co kamraci mogą powiedzieć. To już jest znane we wszystkich kręgach. Nawet niektórzy z tej prawicowej grup ludzi sami do końca wpuszczając na wizję, na kanał, nie wiedzą, co dokładnie chłopaki powiedzą i oni może też do końca nie wiedzą, chociaż mają pewien jakiś plan i scenariusz. Ale pochwalanie wszystkiego jest super, natomiast konstruktywna krytyka jest taka, że odniosę się do tego programu, który oczywiście merytorycznie był fajny, w porządku, może troszkę za długo wszystko omawianie, bo to takie się robi, mało Andy chciał coś powiedzieć i tak dalej, a chłopaki dużo mówili i słusznie, bo to trzeba też wygadać się i powiedzieć różne rzeczy. Natomiast to jest tak, jak do tortu się doda zamiast wisienki kupę, nie? No tak jak na tym live'ie Wojtek odpalił się na temat jakiegoś gościa, który tam o kamractwie coś mówił. Można było to w inny sposób, bo jednak jestem u kogoś na kanale i z szacunku do tego można naprawdę obrazić kogoś tak, żeby ktoś się nie zorientował, albo no jednak to są pewne takie rzeczy, które trzeba by było się pilnować, nie? I to jest jedyna uwaga do treści, które tam były, natomiast reszta jest wszystko ok, super. Także pozwólcie mi też wtrącić pewną krytykę na przyszłość, że nie wszystko się tylko słodzi, bo żeby nie było tak, że jak ja wpisuję się teraz w jakieś krytyki kamratów, bo to nie chodzi o to, chodzi o to, żeby konstruktywnie się krytykować, żeby się wprowadzić na pewne tory i piony, nie?
Teraz tak. Teraz następna rzecz. Korwin u... Jak się ta tele nazywa? Telewizja Polska 24. Nie, bo zapomniałem imię, nazwisko tego redaktora. Ja nie wiem, czy oni z Braunem się dogadali, czy nie. Jak widać nie. Pan Grzegorz Braun prowadzi jakąś własną politykę wedle kamratów, bo te słowa, które padły na antenie, że prywatnie on ich lubi, kamratów Korwin, ale wpisuje się w to, co powiedział Gadowski, czyli nie wprowadzać chamstwa na salony i tak dalej. I że w ogóle po co on z nimi zaczął, bo zyska 20 tysięcy, a straci 200, więc jakby to jest wszystko przekalkulowane politycznie na pieniądze, na słupki, a nie kalkulowane w inny sposób. Brzydzę się tego, już to mówiłem na pewnych innych relacjach ostatnio. Także nie powinien takich rzeczy opowiadać, powinien sobie uzgodnić. Widzę, że to jest jakieś wolna amerykanka, każdy sobie rzepkę skrobie. To jest ta rzecz. Następna rzecz. No, to jest tyle, jeśli chodzi o kamratów. Także ogólnie bardzo pozytywnie, ale nie bójmy się też krytykować rzeczy, które warto krytykować, popierać, które popierać i negować te, które są w pewien sposób no takie niefajne. Zmieniam temat. Absolutnie teraz zmieniam temat. Słuchajcie, poruszam temat wyznaczonych ścieżek dla pieszych i rowerowych. Słuchajcie, jak sobie idę tymi ścieżkami rowerowymi, to wydaje mi się, że zgadzając się na to, pozwoliliśmy na dyktowanie nam, po której stronie ma jechać rower, po której stronie ma chodzić dziecko za rączkę z tatą lub z mamą. Jakby 30 czy 40 lat temu, czy 10 lat temu ludzie nie wiedzieli, jak jeździć rowerem czy hulajnogą, a jak ludzie mają się poruszać. No to wydaje mi się, że to pozwalając na to, to jest tak jak z segregacją śmieci. Jest to obrzydliwe. Im bardziej się na to patrzę, tym bardziej mi się wymiotować chce na to wszystko. Także i z parkometrami tak samo. To już powtarzam wiele razy, że ludziom dla wygody, ułatwienia płacenia blikiem, kartą i tak dalej zrezygnowali z płacenia gotówki, bo już niektóre parkomaty są bezgotówkowe, a to jest ogólnie niedopuszczalne w Polsce, chyba że ludzie się na to zgodzą, a że się zgadzają na to, że mają spacerować po prawej, nie lewej stronie, że pieszy ma iść tu, nie tam, ludzie się o to kłócą, jak będę walczył o parkometry, żeby płacić gotówką, to mnie zjadą i tak dalej. To jest takie moje przemyślenie.
I ostatnie przemyślenie to są te wszystkie fundacje, te wszystkie ośrodki, te wszyscy psychologowie, którzy walczą ze spektrum autyzmu, z autystycznymi dziećmi, z integracją sensoryczną i tak dalej. Ja to wszystko przerobiłem przez 18 lat. Mogę napisać o tym książkę. Jest to już praktycznie, może w Polsce jeszcze nieznane, ale udowodnione na świecie. Kilka już publikacji wyszło, z czego się bierze autyzm, czyli wiadomo z czego, z tych eliksirów, które się w ramię wstrzela, plus obrzydliwe żarcie z jakimś aluminium, z jakimiś rzeczami, które powodują te wszystkie rzeczy. Natomiast te wszystkie firmy, te wszystkie ośrodki żerują, użerują. Bo ja nie słyszałem, to jest tak jak inaczej, to jest tak jak alkoholikowi, alkoholik pije, bo jest uzależniony od alkoholu. Jego wypadkową jest to, że się przewraca, że jest agresywny. Załóżmy, że jest agresywny. Ma wiele czynników, powoduje to, że pije alkohol. Jest agresywny. No to ja idę teraz do takiego ośrodka psychologicznego i zaleczam jego agresywność. Czyli mówię mu, że nie wolno, że to i tak dalej, ale nie odstawiam mu alkoholu. Nie zabieram przyczyny. Wszędzie, gdzie pójdziecie i powiecie, że to wszystko jest od tych eliksirów, to oni straciliby pracę po prostu. Oni, te dziecko poprzez te wszystkie rzeczy, nie mówię, że wszystkie, powiedzmy, że większość tych rzeczy jest poprzez to i ci ludzie po prostu biorą od was hajs. Jakoś to dziecko jest ustawiane, bo jest jeszcze małe, ale później jak dorasta, to się przekonujecie, że gówno to dało. I to jest strata pieniędzy i strata waszego czasu. Zamiast odtruć organizm z metali ciężkich. Tego się w ogóle nie porusza i tego ogólnie wam nie porozmawiacie na ten temat z tymi ludźmi, dlatego że oni po prostu mają z tego pieniądze. Jest to obrzydliwe. No mówił o tym doktor Witczak. Takie amerykańskie też badanie wyszło. To tam też jakby publikowałem. No jest to przerażające, ale o tym się jakby nie mówi. Jesteśmy w wielkim zoo głupoty, <laughs> zapomniałem, infantylalizacja, ale se słowo wybrałem, nie wypowiem tego wszystkiego. Także no jestem też przerażony, że my wszyscy w to gówno żeśmy wdepnęli i w tym gównie się taplamy. Także nie ratujmy całego świata, bo się całego świata nie da uratować. Spójrzmy w lustro i zobaczmy, jak się daliśmy zrobić w H.
Także serdecznie Was pozdrawiam, krótka relacja. Co złego to nie ja. Proszę nie pisać jakichś negatywnych komentarzy, albo jak komentarze będziecie pisać negatywne, to konstruktywne. Trzymajcie się i czuj duch.